Hej, moja droga, czy kiedykolwiek czułaś się przytłoczona przez nadmiar informacji na temat odchudzania? Wiesz, wszyscy błądzimy, ale czy nie jest tak, że skaczesz z jednej rady na drugą, słuchając koleżanek, czytając różne porady w internecie, ale nadal nie masz pewności, co naprawdę działa? Dziś chcę Ci pokazać inny sposób. Czy wiesz, że każdy jest inny i nasze ciała różnią się pomiędzy sobą? Coś, co działa u jednej osoby, na przykład twojej koleżanki, może nie zadziałać u ciebie. To nie jest twoja wina. Twoje ciało potrzebuje indywidualnego podejścia. Dlatego słuchanie ogólnych porad i przeskakiwanie z pomysłu na pomysł może spowodować niezłe zamieszanie. Zapisz się na mój bezpłatny webinar, a odkryjesz pięć mało znanych sposobów na walkę z tkanką tłuszczową. Dołączając do mnie na żywo, nauczysz się słuchać swojego ciała i rozpoznawać sygnały, które wysyła. Będziesz wiedzieć, jak dostosować swoją dietę i ćwiczenia do swoich indywidualnych potrzeb. Poznasz także skuteczne strategie, które pomogą Ci utrzymać motywację i wytrwałość w dążeniu do Twojego celu. Nie będziesz już błądzić po ciemku, ale będziesz mieć jasną ścieżkę do osiągnięcia sukcesu. Odkryjesz, jak skorzystać ze wsparcia ludzi, którzy inspirują i motywują. Zamiast polegać na niepewnych radach z internetu, będziesz mieć dostęp do ekspertów i społeczności, która Cię wspiera. Nie trać więcej czasu na błądzenie i skakanie z jednej rady na drugą. Kliknij w link, który widzisz pod tym wideo i zapisz się na mój bezpłatny webinar. Razem odkryjemy drogę do osiągnięcia Twojego celu, opartą na wiedzy i dostosowaną do Twojego ciała, a także dającą Ci wsparcie na każdym etapie.